Cztery najczęściej popełniane błędy przy tworzeniu oraz wysyłaniu C V. C V, moi drodzy, to tak naprawdę bardzo trudna sztuka reklamowania samego siebie. I im bardziej się przyłożymy do tego, tym bardziej zwiększymy swoją szansę na otrzymanie pracy. Błąd numer jeden to wysyłanie pustego maila. I mam na myśli tutaj sytuację, kiedy załączamy C V do maila, natomiast nie uzupełniamy treści maila. No to troszeczkę tak, jakbyśmy weszli do sekretariatu firmy, w której ubiegamy się o pracę i bez słowa na biurku zostawili kartkę z naszym C V. No niegrzecznie, nieelegancko, więc zdecydowanie dzień dobry, jedno zdanie celem rozwinięcia, coś w stylu w odpowiedzi na Państwa ofertę pracy przesyłam C V. I na koniec obowiązkowo podpisujemy się z imienia i z nazwiska. Błąd numer dwa to format załącznika. Praktycznie wszystkie edytory tekstu czy kreatory posiadają możliwość eksportu do P D F-a i warto z tej możliwości skorzystać. Dlaczego? Ano dlatego, że P D F-a odczyta się na każdym urządzeniu, czy to będzie telefon komórkowy, czy tablet, czy laptop. Natomiast jeżeli zapiszemy załącznik na, w postaci doka czy, czy X doka, no to nie wiemy, czy osoba, która otwiera taki załącznik, posiada dany program, a już na pewno nie będzie jej się chciało takiego programu szukać czy ściągać. Po prostu pominie Wasze C V. Błąd numer trzy to szablon C V. W dobie internetu, w dobie ogólnodostępnych, darmowych kreatorów, templatek i innych programów do tworzenia C V, no grzechem byłoby z nich nie skorzystać. I najgorsze, co można zrobić, to otworzyć edytor tekstu i próbować takie C V napisać od zera, bo w większości przypadków będzie ono wyglądać dużo gorzej niż skorzystanie z gotowych rozwiązań. Trzeba pamiętać, że szablon C V to jest, to, to jest ten pierwszy moment, z którym styka się pracodawca czy rekruter po otworzeniu załącznika. I to, co on zobaczy przez te ułamki sekund, albo go zachęci do tego, żeby wczytywać się dalej w treść takiego C V, albo po prostu je wyłączy i przejdzie dalej. Dlatego naprawdę warto zadbać, żeby ten szablon był przejrzysty, w sposób czytelny przedstawiał wszystkie informacje na Wasz temat. Dlaczego szablon w C V ma tak duże znaczenie? No moi drodzy, to jest troszeczkę tak, jak idziemy w nowym mieście coś zjeść i widzimy dwie restauracje, jedna zabita dechami, a druga z ładnym szyldem, ładnymi witrynami, ładnym logo, no to w większości przypadków wybierzemy tą drugą. Mimo iż w tej pierwszej może być bardzo dobre jedzenie, To jednak ludzie są wzrokowcami i ten, to pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. I tak samo w przypadku C V, to pierwsze wrażenie, jakie C V wykona na rekruterze, od tego będzie zależało, czy on się zainteresuje tą osobą, czy inną. Więc warto zadbać o to, żeby w pewnym sensie to C V wyróżniało się na tle innych. Ja nie mówię tu o jakichś bardzo wodotryskach, czy nie wiadomo jakich ekwilibrystycznych, graficznych pomysłach. No niemniej jednak warto postarać się o chociaż odrobinę tej oryginalności na tle innych. Błąd numer cztery to treści zawierane w C V. Jest to w zasadzie najważniejszy punkt z tych wszystkich czterech, no bo tak naprawdę od tego, co zawrzemy w C V, będzie zależało, czy rekruter się nami zainteresuje, czy zaprosi nas na rozmowę o pracę, czy nie. I tutaj często popełnianym błędem jest zawieranie całego doświadczenia zawodowego w C V. Nie robimy tak. Zawieramy to doświadczenie zawodowe, które jest istotne z punktu widzenia stanowiska, na które aplikujemy. Czyli jeżeli jesteśmy programistą i trzy nasze ostatnie prace były związane z programowaniem, no to zasadnym jest umieszczenie ich, yy, w C V. Natomiast jeżeli wcześniej rozkładaliśmy towar w Żabce, no to na danym stanowisku nie ma to znaczenia i zamieszczanie takich informacji w C V jest zbędne. A wręcz może mieć skutek odwrotny do zamierzonego, bo taki rekruter może zawiesić oko na tej nieszczęsnej Żabce, zamiast na tym, że na przykład w T V N-ie pracowaliśmy jako programista. Błędy, literówki. Warto zwrócić uwagę po skończeniu pisania C V, czy wszystko jest pod względem ortograficznym, gramatycznym, merytorycznym poprawne. No bo taki brak przecinka czy brak kropki to taka troszeczkę plamka na waszej koszuli, jak idziecie na rozmowę kwalifikacyjną. Niby nic, niby da się z tym przeżyć, ale jednak niesmak pozostaje. I powiem Wam, że warto wydrukować sobie takie C V i dać po prostu komuś innemu do przeczytania. Ja pracując w agencji reklamowej, kiedy tworzę jakiś bardziej skomplikowany projekt, ulotkę czy, czy treści, gdzie mogłem popełnić jakiś błąd, to daję je po prostu komuś innemu, kto nigdy tego nie widział na oczy, no celem sprawdzenia, czy, czy, czy jego zdaniem wszystko jest ok. I bardzo często taka osoba może zwrócić uwagę na, na rzeczy, których my sami po prostu nie widzimy. Kolejna sprawa to dane osobowe. No, to sprawa dosyć oczywista, zamieszczamy imię, nazwisko, numer telefonu, ale już na przykład stan cywilny nie ma najmniejszego znaczenia dla pracodawcy, a, a przynajmniej nie powinien mieć, więc zbędnym jest umieszczanie go.
Warto zamieścić informację na temat zainteresowań. No, osoba, która interesuje się czymkolwiek, jest zawsze ciekawsza od osoby, która nie interesuje się niczym. Warto zamieszczać zdjęcie. I mimo iż dla pracodawcy tak naprawdę nie powinno mieć znaczenia, czy ja jestem blondynką, brunetką, czy jestem wysoki, czy jestem niski, no to jednak po pierwsze, ładni ludzie mają w życiu łatwiej. Wiem to po sobie, bo nie jestem ładny, więc miałem w życiu ciężko. Ale tak mówiąc poważnie, ładne zdjęcie, eleganckie, estetyczne, potrafi naprawdę przynieść Wam bardzo dużo korzyści na C V i nie warto z tego atutu jednak rezygnować. I to tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o C V. To są oczywiście podstawy dla wielu osób oczywiste, dla innych mniej oczywiste. Jeżeli pomogą Wam w otrzymaniu pracy, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli macie jakieś pytania, no to oczywiście piszcie, chętnie odpowiem. Pozdrawiam, cześć.